Czy wiesz, jaka jest tajemnica życia i sukcesu? Prawdziwa siła tkwi w synergii ciała i umysłu. Wszyscy dobrze wiemy, że świat i osobisty, i świat zawodowy jest nieustannym wyzwaniem wymagającym pełnej koncentracji i efektywności. A właśnie tutaj drzemie niezwykły potencjał w rozumieniu, jak Twoje ciało i umysł mogą działać w harmonii, otwierając przed Tobą nowe horyzonty. Współpraca ze mną odsłoni wewnętrzne pokłady potencjału Twoich pracowników, wykorzystując magię jogi, pracy z ciałem i oddechem. Teraz nie ma znaczenia, czy jesteś w Poznaniu, Nowym Jorku, czy w dowolnym miejscu na globie. Zapewniam zajęcia albo online, albo stacjonarne, odpowiednio dopasowane do Twoich potrzeb. Równowaga ciała i umysłu to klucz do efektywnego przywództwa i radzenia sobie z wyzwaniami i w biznesie, i osobiście. Harmonia, którą odkryjesz dzięki moim technikom, pozwoli Ci uzyskać pewność siebie, kreatywność i spokój w tym burzliwym świecie. Jeśli masz ochotę na wyjazd, to zapraszam Cię na trzydniowe spotkanie z samym sobą, ze swoim ciałem, ze swoimi myślami, oddechem. 1, 2, 3 września w Dębogórze pod Poznaniem. Szczegóły znajdziesz w opisie i komentarzu.